Dobry wieczór. Witam Państwa serdecznie. W Biuletynie Informacji Publicznej, jak i na stronie Urzędu Miasta zostało zamieszczone obwieszczenie Artura Pomianowskiego, burmistrza Kazimierza Dolnego, o naborze wniosków do planu ogólnego gminy Kazimierz Dolny. Wnioski można składać w terminie od piętnastego kwietnia do piętnastego czerwca tego roku. Przypominam Państwu, że jest to termin zawiły. Przekroczenie tego terminu skutkować powinno odrzuceniem takiego wniosku do, opra- do opracowywanego planu, do planów opracowania planu, o którym mowa w obwieszczeniu. Proszę nie sugerować się sytuacją, jaka miała miejsce chociażby za czasów burmistrza Grzegorza Duni, gdzie permanentnie łamano prawo w zakresie przekraczania tego terminu, zawiłego terminu do opracowywania studium, gdzie poza formalnymi uwarunkowaniami przyjmowano wnioski od mieszkańców i przesyłano do planistów. Skutkiem tego było przekroczenie wielokrotnie zakresu umowy o wynagrodzeniu planistów, w tym przypadku Budplanu, jak i skutkowało to przedłużaniem w nieskończoną, w nieskończoność czasu zakończenia opracowania pla-, studium, którego finałem była uchwała. Uchwała, która była dopiero wykonana w dwa tysiące piętnastym roku, a uchwała o podjęciu e, zmian w studium była w dwa tysiące piątym, jeszcze za czasów e, burmistrza Andrzeja Szczypy. Proszę Państwa, w skrzynkach znajdziecie Państwo też, w swoich skrzynkach pocztowych znajdziecie też Państwo apel burmistrza, żeby składać te wnioski, że to jest nadzieja, że to będzie rozwój gminy, że to będzie praktycznie ziemia obiecana dla każdego. Otóż nie. O skutkach, jakie te obietnice przyniosły w wyborach do samorządu, które zakończyły się tydzień temu, opowiem w kolejnym komentarzu. Natomiast, szanowni Państwo, Ta zapowiedź tego planu, w ogóle zmian w planie, była rozpowszechniana już kilka lat temu. Osobiście do mnie dzwonił mój kolega, który pytał mnie o możliwości zmiany w planie, ponieważ zapewniał go burmistrz Artur Pomianowski, że taka zmiana będzie wprowadzona i on na tym skorzysta. Inny przypadek. Kilka lat temu, a dokładnie w szóstej kadencji, zgłosili się do mnie małżeństwo, które pytało mnie, prosiło, czy jest możliwość zmiany w planie, ponieważ chcą się budować i tak dalej. Ja oczywiście przekazałem ten wniosek, ta prośba tych państwa została uwzględniona w czasie prac komisji. Leszek Furtas wprowadził to. Co z tym zrobił Grzegorz Dunia, nie trudno się domyślać, ponieważ to zostało, część zostało wyrzuconych, zmanipulowanych, a jednocześnie te prośby czy, czy te sugestie komisji planowania nie wzięte zostały pod uwagę tak naprawdę. I co się dzieje? Ta rodzina, ta osoba, ta pani konkretnie teraz hejtuje mnie, ponieważ dostała zapewnienie, że mimo że Kowalski coś tam jako radny w minionej kadencji zrobił, to nie jest skuteczny. I to jest prawda. I teraz, szanowni państwo, nikt, żaden kandydat nie miał prawa wygrać z urzędującym burmistrzem. Żaden kandydat poza tą grupą związaną z burmistrzem Arturem Pomianowskim nie miał prawa dostać się do Rady Miejskiej, gdyż już od dawna gwarantowano tym, którzy odpowiednio skreślą, będą miały zagwarantowane w projekcie planu, że ich działka będzie budowlana. I teraz proszę mnie dobrze zrozumieć. Burmistrz Artur Pomianowski przygotuje taki projekt. Tym podobną sytuację mieliśmy w czternastym roku, gdzie burmistrz Grzegorz Dunia, to samo środowisko, ci sami ludzie, to samo zaplecze polityczne, dokładnie zrobiło lustro tego. Tuż przed wyborami wrzucił Grzegorz Dunia o sześćdziesiąt procent więcej terenów budowlanych w studium niż przez całe cztery lata, czy nawet od początku, od dwa tysiące piątego roku udało się tam wpisać. Konsekwencje tego są niewyobrażalnie fatalne.
Ta sprawa terenów części obszaru gminy Kazimierz Dolny dla Parchatki, Zbędowic i Bochotnicy, która potrzebowała wniosku tak zwanej odrolnienia, czyli zmiany sposobu użytkowania z terenów rolnych na przeznaczenie na niebudowlane, na nierolne, wymaga odpowiedniej decyzji Ministerstwa Rolnictwa. O tym rozmawiałem z merytorycznymi pracownikami ministerstwa. To, że burmistrz mógł na pstryknięcie palców przyłożyć się i poprawić ten wniosek rolny, to było oczywiste. Nie chciał tego, dlatego że narzędziem pozwalającym mu między innymi wygrać bezproblemowo wybory było właśnie manipulowanie planem zagospodarowania przestrzennego. Szanowni Państwo, będą konkretne przykłady w kolejnych komentarzach, gdzie konkretni radni, konkretni ludzie z jego zaplecza politycznego mają i zmiany w planie już przyjęte i gwarancję, że ten teren będzie terenem budowlanym. To oczywiście niesie za sobą poważne konsekwencje i skutki. Opowiem to na przykładzie jednego przykładu. To będzie kolejna rolka, gdzie w miejscu, gdzie istnieje obecnie warsztat samochodowy, planuje się zmianę w planie. I to nie byłoby złe, ani nic w tym nie ma zdrożnego. Zdrożne ma to, że zmiana w planie na przykład dla usług związanych z pobytem ludzi czy działalnością gastronomiczną obok istniejącej oczyszczalni ścieków przynieść, przynieść może nieprawdopodobne konsekwencje. Nie będę teraz wybiegał w przyszłość, opowiem o tym w kolejnych materiałach. Ale wracając do tego, co się dzieje. Nie jest przypadkiem, że już wcześniej zadbano o to, żeby do Okala wylać na istniejącej drodze, na ten, tej trelince asfalt. Nie jest przypadkiem, że droga tak zwana młyńska jest betonowana, przepraszam, asfaltowana. Nie jest też przypadkiem, że droga na wiatrak jest w planie, żeby była utwardzona asfaltem. Nie jest przypadkiem, że radni Magda Grabczak, która po tych ostatnich wyborach otrzymała ksywę od mieszkańców Opola czy Okala, przepraszam, narracja, że zabiegała, że to jest w interesie mieszkańców. Nie jest przypadkiem, że droga na Zagajdzie została wylana asfaltem. W tych terenach będą konkretne zapisy w projekcie planu ogólnego, tereny inwestycyjne, budowlane.
Szanowni Państwo, jak to się ma do realiów, opowiem również w kolejnym materiale, bo tego nie sposób omówić na raz. Nie jest przypadkiem, że radni, konkretni radni z tej kadencji, co minęła i z tej kadencji, co będzie, ci, czyli radni elekci, mają już zagwarantowane tereny budowlane i ja o tym będę mówił, bo takie informacje mam konkretne. Również zadam pytanie przewodniczącemu Rady Miejskiej Mirosławowi Opoce, gdzie w czasie kampanii otrzymałem informację, że pan Opoka kupił działkę rolną, raz stała się budowlana i już buduje jakieś inwestycje. Ja to sprawdzę oczywiście i Państwa poinformuję i nie chcę, żeby to wyglądało na jakąś insynuację czy sugestię. Czy w tym jest coś złego? Nie. Żeby domy budowano dla ludzi, żeby się rozwijała gmina, to jest coś naturalnego i oczywistego. Tak jak wykonywanie dróg utwardzonych, asfaltowych, dobrych po to, żeby ludzie mieli dobry dojazd, to jest taka oczywistość jak to, że musimy kupować sobie buty do chodzenia. Ale manipulacja polega na czymś innym. Te umowne krzyżyk za, e, e, działka za krzyżyk, to nie jest do końca e, przesadzone. Powiedziałem przed wyborami, że te krzyżyki będą decydowały, e, czyli inaczej, tam gdzie będą postawione krzyżyki, tam będą zabiegali o to ci, którzy, którzy mają przywileje w płaceniu podatków, czyli działalność gospodarcza głównie z rynku, ale również plan zagospodarowania przestrzennego. Nie miał prawa nikt wygrać z tym burmistrzem. Nie miał prawa żaden radny poza wąską grupą związaną z burmistrzem Arturem Pomianowskim dostać się do rady. Moje szacunki były takie. Nie mówiłem o tym, żeby nie paraliżować ludzi. Była to oczywista oczywistość. Ja sugerowałem, tak liczyłem, że do rady wejdzie trzech radnych spoza kompletu tego burmistrza Artura Pomianowskiego. Na kogo liczyłem? Liczyłem na Ryszarda Rybczyńskiego, na Leszka Dołęgę i być może, nawet byłem przekonany, że wejdzie do rady pan Janusz Kobiałka z komitetu pana Mazurka. Dlaczego? I niewiele się pomyliłem. Różnica między panią Górecką a panem Januszem była dwóch głosów. Ja oczywiście też z tego komitetu kandydowałem. Sobie poświęcę osobny temat. Mogę Państwu już powiedzieć, że nawet jakbym teoretycznie uzyskał mandat, Nie sprawowałbym go. Opowiem Państwu to w kolejnym też materiale, ale też to ma związek z tym planem zagospodarowania i z tym wszystkim, co się dzieje. O tym wiedziałem, ponieważ jestem stałym obserwatorem. Poświęciłem wszystko, swoje życie, to obecne, po to, żeby uświadamiać Państwu to, co się dzieje w, w gminie, że to, co się dzieje w gminie, to oddziałuje bezpośrednio na Państwa. Planowanie przestrzenne, rozwój miasta, to jak będzie wyglądał Kazimierz, a nie czy będzie. O tym ja mówiłem. Zawsze mówiłem to od początku, kiedy zabiegałem o Państwa głosy, że moim celem jest informowanie, wspieranie dobrych rzeczy, blokowanie złych rzeczy, która szkodzi miastu i ludziom. I tego dotrzymywałem i dotrzymuję nadal słowa i będę tak, dopóki żyć będę robił. Propozycja Artura Pomianowskiego i jego ludzi jest następująca. Sprzeda- ja odrolnię wam działki, wy ich sprzedacie i możecie się wyprowadzać. Propozycja Aleksandra Adamskiego i Komitetu Nasza Gmina, Nasza Odpowiedzialność, w tym moja, jest taka. Tych, dla tych ludzi, co trzymają, ściskają w ręku czapki, kłaniając się w Wysokiej Radzie, błagając o to, żeby w stodole mogli zamieszkać. Nasza propozycja jest taka. Budujemy domy dla tych, którzy chcą faktycznie mieszkać. To, że plan można zrobić w rok czy z okładem półtora roku, to jest tak pewne jak to, że dzisiaj jest szesnastego kwietnia. Tak. Tych osób ściskających te czapki można zebrać sto czy więcej. Dla tych ludzi zrobić plan, żeby mieszkali, żeby płacili podatki tu, żeby się gmina rozwijała, żeby rosły sklepy, żeby zmniejszać obciążenia dla podmiotów gospodarczych, czyli podatki. Jeżeli będzie więcej, większe przypływy do gminy, można radykalnie obniżyć opłaty. I to by było z korzyścią dla wszystkich. Hasło Aleksandra Adamskiego, które brzmiało w minionej kadencji, w minionej kampanii, że ze mną wszyscy skorzystają, jest jak najbardziej aktualne i prawdziwe. To, co, pro, co proponuje wiceburmistrz Godlewski, burmistrz Artur Pomianowski ustami czy piórem wiceburmistrza Godlewskiego, to jest czysty populizm i granie na emocjach. Planami przestrzennymi Polska pokryta jest w trzydziestu procentach. Na tych trzydziestu procentach może jakby zrealizować te tereny inwestycyjne, może mieszkać około trzystu milionów ludzi. dwieście trzysta różne są szacunki. Nie inaczej jest w gminie Kazimierz Dolny. O tym również w kolejnym materiale opowiem, dlaczego tak szastano i szafowano tym planem, dlaczego instytucje powołane do kontroli, do uzgadniania planów, chociażby Lubelski Wojewódzki Konserwator Zabytków nie ingeruje tam, gdzie powinien, a ingeruje tam, gdzie nie powinien. O tym też będę informował. O tym wszystkim dowiecie się Państwo wkrótce. Dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania.